Ocena stopnia dobroci równania regresji. Otóż funkcję regresji do danych empirycznych możemy dopasować w każdym przypadku, ale nie w każdym przypadku ta dopasowana funkcja regresji będzie dobra, czyli będzie nadawała się do wykorzystania. Ocenę dopasowania funkcji regresji do danych rzeczywistych, empirycznych będziemy wykonywać za pomocą odpowiednich parametrów. Na początku policzymy odchylenie standardowe reszt. Co to jest odchylenie standardowe reszt? Mamy nasze punkty. Zobaczmy, jak one wyglądają na układzie współrzędnych. Między tymi punktami znajduje się funkcja regresji i my chcemy policzyć, o ile średnio te nasze punkty odchylały się od tej prostej, tak? Czyli chcemy policzyć coś takiego, co moglibyśmy określić jako średni błąd naszej funkcji regresji, tak? Widzimy, że te pro punkty nie leżą dokładnie na prostej, są pewne odchylenia, chcemy policzyć ich wielkość. Jak to zrobić? Tu mamy oszacowaną wcześniej funkcję regresji. Na początek wyznaczymy sobie te punkty, które leżałyby na prostej, odpowiadające punktom rzeczywistym. Jak to zrobić? W tym przypadku mamy oszacowaną funkcję regresji dwadzieścia cztery i pół minus półtora razy x, a w tym przypadku x jest równe dwa. Otóż rzeczywistość była taka, że model mówi dwadzieścia jeden i pół, a rzeczywistość wyniosła dwadzieścia dwa. Mamy odchylenie pół. Zobaczmy, jak te odchylenia wyglądały dla pozostałych wartości. W tym przy-, w kolejnym przypadku model mówi dwadzieścia, a rzeczywistość była osiemnaście. Dla x równego pięć rzeczywistość była taka, że raz wystąpiło dwadzieścia, raz szesnaście, model mówi siedemnaście. Pytanie, o ile średnio pomyliliśmy się, wyznaczając y za pomocą naszego modelu, czyli funkcji regresji. Spróbujmy policzyć to S Y, inaczej nazywane odchyleniem standardowy reszt albo regresyjnym błędem standardowym. Zgodnie z tym wzorem to będzie y rzeczywiste minus y teoretyczne, czyli modelowe, podniesione do kwadratu. Spróbujmy to sobie policzyć. Y rzeczywiste minus y teoretyczne do potęgi drugiej. dwadzieścia dwa minus dwadzieścia jeden i pół do kwadratu Liczymy to dla wszystkich, a na koniec musimy sobie podsumować. Liczymy teraz odchylenie standardowe reszt, pierwiastek z tej sumy, czyli siedemnaście i pół, podzielonej przez n, czyli sześć samochodów, minus k. K oznacza liczbę szacowanych parametrów modelu. W tym przypadku mamy dwa parametry, wyraz wolny i współczynnik kierunkowy, czyli minus dwa, wynik dwa zero dziewięć. Co on oznacza? Wartości rzeczywiste, rzeczywiste odchylały się średnio od danych teoretycznych na plus albo na minus dwa przecinek zero dziewięć tysiąca złotych. Czy te dwa tysiące to jest dużo czy mało? Żeby to określić, policzymy współczynnik zmienności resztowej, czyli taki wskaźnik W, w którym podzielimy sobie wartość dwa przecinek zero dziewięć przez y średnie, czyli przez siedemnaście i wartość przedstawimy w procentach. Otóż odchylenia standardowe reszt stanowią, średnio rzecz biorąc, około dwanaście procent średniej wartości zmiennej objaśnianej, czyli y. Czy to jest dużo, czy mało? Przyjmiemy za kryterium, że model będziemy uznawać za dopuszczalny, kiedy W jest mniejsze niż dwadzieścia procent. W naszym przypadku model jest dopuszczalny, ponieważ wskaźnik W jest mniejszy jak dwadzieścia procent. Model uznajemy za dopuszczalny. Dopuszczalny wcale jeszcze nie oznacza, że dobry. Drugie kryterium, jakie będziemy stosować, to będzie współczynnik phi do kwadratu i współczynnik r do kwadratu. Spróbujmy taki współczynnik phi do kwadratu, czyli sobie policzyć. Policzymy teraz dwa współczynniki. Jeden to będzie współczynnik zbieżności, a drugi to będzie współczynnik determinacji. Żeby te współczynniki sobie policzyć, współczynnik phi do kwadratu i r do kwadratu, musimy wyznaczyć sobie te sumy tutaj. Sumę z licznika już mamy, to jest siedemnaście i pół. Nie mamy jeszcze tej sumy z mianownika, y rzeczywiste minus średnia do kwadratu. Spróbujmy go, tę sumę sobie wyznaczyć.
Rzeczywistość dwadzieścia dwa minus średnia, średnią mamy tutaj siedemnaście. Wszystko do kwadratu. Oczywiście średnią musimy zablokować. Spróbujmy to sobie policzyć. Mamy sumę siedemdziesiąt sześć. Zgodnie z tym wzorem phi do kwadratu to będzie siedemnaście i pół przez siedemdziesiąt sześć, czyli zero przecinek dwadzieścia trzy. Natomiast r kwadrat, współczynnik ten tutaj, to będzie jeden minus phi kwadrat, czyli jeden minus zero przecinek dwadzieścia trzy, czyli zero przecinek siedemdziesiąt sześć. Możemy te dane przedstawić również w procentach. Jak będziemy te wyniki interpretować? Współczynnik phi kwadrat za pomocą modelu liniowej funkcji regresji nie wyjaśniliśmy dwudziestu trzech procent zmienności zmiennej objaśnianej. Natomiast r kwadrat odwrotnie. Za pomocą modelu liniowej funkcji regresji wyjaśniliśmy siedemdziesiąt siedem procent zmienności zmiennej objaśnianej. Jeżeli chodzi o kryterium uznawania model, modelu za dopuszczalny, w tym przypadku kryterium będzie takie, że r kwadrat powinno być wyższe jak dziewięćdziesiąt procent. W naszym przypadku tak nie jest. Zatem model uznajemy za niedopuszczalny. Co możemy zrobić, żeby polepszyć dopasowanie naszego modelu do danych rzeczywistych? Po pierwsze, możemy poszukać innego x, który lepiej będzie nam wyjaśniał y. Lepszym x, który oddaje starzenie się samochodu, mógłby być na przykład przebieg. Oprócz tego innym rozwiązaniem mogłoby być zwiększenie liczebności naszych obserwacji. W naszym przypadku tych danych jest niewiele, mamy sześć obserwacji. Może jakbyśmy mieli ich więcej, dopasowanie modelu byłoby lepsze.